Wibracja dnia na drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wibracje budujące to dwójka, szóstka, ósemka, a wibracja docelowa to siódemka. A szanowni Państwo, dzisiaj szczególnie zadbajcie o swoją prywatność, w sensie takim, że, że, że tam, gdzie za dużo powiemy, tam, gdzie się za bardzo odkryjemy, tam niekoniecznie tutaj później możemy się spodziewać sytuacji komfortowych. Dlatego też, jeżeli ktoś coś mówi, to tutaj nie traktujemy tego, nie traktujmy tego z wzajemnością. Jeżeli ktoś się otwiera, ktoś mówi zbyt wiele o swoich rzeczach intymnych, prywatnych, to tutaj to nie jest taki dobry dzień na spowiadanie się, więc unikajcie tego w każdym, powiedzmy, możliwym aspekcie. Natomiast cóż się dzisiaj dziać będzie? Przede wszystkim to jest taki czas odkrywania cudzych tajemnic, więc ludzie chętnie nam się będą spowiadać, ale my tego nie róbmy, my sobie tego, powiedzmy, dzisiaj darujmy. Dalej też jest to taki dzień, gdzie dobrze byłoby pielęgnować ciekawość, dobrze by było poświęcić troszeczkę, powiedzmy, czasu na to, żeby zaprogramować albo nauczyć podświadomość nowych rzeczy, nowych nauk-, nawyków. Więc jak macie troszeczkę wolnego czasu, pójdźcie do sklepu, pomacajcie nowe przedmioty, podotykajcie nowe rzeczy, nie bójcie się odwiedzić jakiegoś tam, powiedzmy, dealera samochodowego albo dealera, czy też, powiedzmy, a sprzedawcę mieszkań, albo tutaj, powiedzmy, jubilera, czy gdzieś, powiedzmy, kogoś, kto oferuje inne piękne rzeczy, które chcielibyśmy do siebie pozapraszać, bo tutaj to, czego tutaj, powiedzmy, się tego dnia nauczymy, to co pokażemy, tutaj gdzieś tam, powiedzmy, może się ładnie kotwiczyć. Natomiast też z innych aspektów to mamy układ między siódemką a szóstką, więc, więc, więc to też taki czas, gdzie ktoś się może poobrażać, to też taki czas, gdzie troszeczkę się pilnuj, pilnujmy tego, co do kogo mówimy, ale to też jest taki czas, gdzie uważajcie, szanowni państwo, na, jakby tu powiedzieć, złośliwości ze strony kobiet, że tutaj możemy się z jakąś panią pokłócić, to później długo trwać będzie. Albo że tutaj, powiedzmy, jakaś koleżanka na przekór, na złość nam coś tam na przykład w pracy poczyni, więc tutaj, powiedzmy, miejcie to na uwadze. Ale też tak jak cały ten, powiedzmy, miesiąc czerwiec zapowiada nam, unikajmy wojen, unikajmy sporów, unikajmy, powiedzmy, wciągania się w cudze sprawy, bo może się to dla nas niewygodnie skończyć. Więc, więc, więc przy tejże, powiedzmy, konfiguracji szóstki z ósemką nie bawmy się w mediatora, nie bawmy się w arbitra, bo się w coś uwikłamy. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych treści, to zapraszam serdecznie na nasz kanał na YouTube dobra wróżba kropka p l. Tam już jutro zobaczycie kolejną wibrację dnia. Polecam i do zobaczenia do jutra.